Siemano, cześć, czołem! W tym filmie opowiem Wam, gdzie wybrać się w październiku w 2023 na wakacje, gdzie będzie najtaniej, gdzie jest jeszcze ciepło, gdzie woda w morzu jest ciepła, gdzie będziecie mieć tanie loty i jakie typy hotele wybierać, w jakich regionach basenu Morza Śródziemnego, bo na tym się skupimy, żeby nie przepłacić. No zacznijmy od początku. Przede wszystkim, gdzie jest ciepło. W październiku, jak wiecie, w Polsce zaczynamy odczuwać chłodniejsze temperatury w miarę zbliżania się do zimy, jednakże w południowych rejonach kontynentu możemy nadal znaleźć ciepłe miejsca. Oto kilka z nich, których temperatura w październiku jest bardzo przyjemna. Pierwsza z nich oczywiście stale wiosenne Wyspy Kanaryjskie. Ten archipelag leży na zachód północno-zachodniej Afryki i ma subtropikalny klimat. Temperatury na wyspach takich jak Teneryfa, Gran Canaria, Lanzarote wynoszą około 25 stopni Celsjusza w październiku. Idziemy dalej. Malta, położona w środkowej części Morza Śródziemnego, która oferuje ciepłe temperatury wynoszące również 25 stopni w październiku. Trochę szokujące, nie? No i najcieplejsze miejsce, czyli Cypr. Cypr południowy w październiku osiąga od 26 do 28 stopni Celsjusza. Często pomijany przez naszych rodaków, natomiast bardzo niedoceniany. Kreta, generalnie największa wyspa, która w październiku oferuje temperatury różne, między 24 a 26. Idziemy dalej. Moja ukochana, czyli Sardynia. Ten generalnie rejon ma bardzo dużo do zaoferowania i jest ciepły praktycznie przez cały rok, a w październiku temperatury sięgają tam 25 stopni. Majorka. Majorkę oczywiście nie możemy pominąć. Na Majorce jest trochę tak, że w październiku temperatura trochę spadać i bywa to różnie. Natomiast Majorka, jeśli chcecie zwiedzać, to będzie idealne miejsce. Jeśli chcecie plażować, może nie być tak wspaniałym miejscem i temperatura może Was trochę zaskoczyć. Bo może się zdarzyć, że będzie nawet 18 stopni, a woda robi się zimna. Zdarzają się też lata, gdzie jest 28 stopni w październiku. Co nam jeszcze pozostaje? Pozostaje nam jeszcze Portugalia, czyli Algarve. Południowa część Portugalii jest znana z ciepłego klimatu w październiku. Możecie się spodziewać tam temperatur w okolicach 23-25 stopni. Oczywiście pogoda tutaj również może być zmienna. Jeśli planujesz podróż i nie wiesz, jak się do tego zabrać, zobacz do linku w prawym górnym rogu ekranu, a zobaczysz tam 10 trików, jak taką podróż zorganizować na własną rękę. Koszty zwiedzania. Generalnie koszty w basenie Morza Śródziemnego mogą różnić się w zależności od wielu czynników, takich jak na przykład oczywiście standard zakwaterowania, wybrane atrakcje czy koszty transportu. No i o tym teraz będę mówił. Zacznijmy od przelotów.
Baza przelotów troszkę się zmniejsza, jak zawsze. Kończą się wakacje do 15 października, do 15 września, czasem do końca września. Tych lotów jeszcze jest całkiem sporo. Natomiast od 1 października część operatorów likwiduje nam połączenia. No i gdzie możemy upolować te najtańsze loty i w jakie miejsca? Więc tak, zacznijmy od Krety. Kreta jest miejscem, gdzie prywatnie ciężko się dostać, tak? Generalnie z biurami podróży możecie szukać last minute i możecie szukać tanich biletów w czarterowych biurach podróży. Natomiast ciężko jest trafić tani bilet poza Wizz Airem, Ryanairem, który również uszczupla siatkę połączeń, pozostawia praktycznie jedno połączenie w miesiącu. Oczywiście z lotnisk polskich. Możecie szukać z Berlina, możecie szukać z Wiednia połączeń, albo łączyć to jakoś ze sobą. Loty są bardzo tanie generalnie w październiku, jeśli chodzi o Wizz Aira, Ryanaira i traficie na pewno fajne, tanie połączenie. No, ale wspominam, są to tylko tanie loty. Jeśli chodzi o na przykład Majorkę czy Sardynię, tych lotów jest całkiem sporo. Zresztą na Sardynii mamy do dyspozycji 3 lotniska. Mamy Cagliari, mamy Alghero, bardzo popularne. Olbia troszkę się nam kończy już w tym czasie. I bardzo porównywalnie będzie sytuacja z Majorką do Palma de Mallorca. Lotów jest bardzo dużo, loty są Wizz Airem, są Ryanairem, są loty lotem naszym rodzimym. Z Berlina lata też EasyJet, naprawdę jest tego całkiem sporo i tu naprawdę łatwo polecieć i kupić tani lot w październiku. Loty zaczynają się w granicach 100-150 zł, kończą się na 400 zł, w zależności od tego oczywiście, czy są to loty weekendowe, czy nie weekendowe i czy zbliżamy się już ku końcowi października, czyli ku długiemu weekendowi. Oczywiście jak planujecie takie loty też z Niemiec, to miejcie też na uwadze, że końcem miesiąca, czyli od 25 Austriacy, Niemcy zaczynają tak zwane Herbstferien i na pewno te loty są znacznie droższe generalnie w tym okresie. Algarve zawsze jest stosunkowo na tym samym poziomie. Można też polecieć do Porto, można polecieć do Lizbony i stamtąd się przedostać do Algarve. Ceny lotów w granicach 400-600 zł do Algarve. Pozostaje nam jeszcze Sycylia. Sycylia generalnie przez cały rok jest tania. Mamy też kilka lotnisk do dyspozycji. Z Krakowa mamy loty z wielu miast generalnie w Polsce i z całej Europy. Sycylia jest popularna i do Sycylii się bardzo łatwo dostać, a jak nie, możecie kupić tani lot do Mediolanu, na przykład na Malpenzę, albo do Rzymu i stamtąd się przesiąść za kilkadziesiąt złotych nawet i polecieć sobie na Sycylię. Co do przelotów na Wyspy Kanaryjskie, na Wyspy Kanaryjskie generalnie loty są konstans praktycznie cały czas. Oczywiście poza sezonem i długimi weekendami, gdzie ta cena jest wystrzelona w kosmos, to mamy ceny bardzo przyzwoite i można loty kupić w granicach kilkuset złotych do 1000 złotych, w zależności skąd polecicie. Warto rozważyć takie dziwne połączenia, jak na przykład Kraków, Piza i stamtąd prawie za darmo kupić lot Na przykład na Gran Canaria. Są takie różne smaczki. Polecam Was skoczyć na forum Fly for Free, jeśli szukacie takich połączeń. A jeśli szukacie takich generalnych informacji, tipów, trików, to polecam Wam link w prawym górnym rogu ekranu. Oczywiście to jest chyba prawa strona tutaj. I tam znajdziecie mój film, w którym opisuję, jak zrobić, jak się nie załapać, jak to zrobić, czy faktycznie cookie mają wpływ, czy nas śledzą linie podróży, gdzie szukać tanich tipów, no i generalnie jeszcze tam się nie naciąć przypadkowo na jakieś dodatkowe opłaty bagażowe. To wszystko znajdziecie w tym filmie, to wszystko znajdziecie na mojej stronie, też www.zkrajudoraju.com. No dobra, a teraz skupmy się jeszcze na tym, gdzie polecieć, czyli konkretnie. Szukamy oczywiście taniego lotu, tak? Czyli mniej więcej ustaliliśmy, że Majorka z Sardynią, ewentualnie Kreta mogą być takie październikowo najfajniejsze. Cypr oczywiście też. Mamy też tanie loty na Cypr i tam też mogą być kwatery bardzo tanie, czyli tak, wyseparowaliśmy mniej więcej 4 miejsca. Teraz tak, noclegi. W zależności od tego, gdzie chcecie trafić i jakim typem podróżnika jesteście. Jeśli lubicie, tak jak ja na przykład, ale nie zawsze, ale często, lubicie popodróżować, pozwiedzać, relokować się z różnych miejsc, mieszkać blisko na przykład na Krecie Balos, Elafonisi, to już Wam tłumaczę, jak to wygląda w sezonie. Generalnie zacznijmy od Krety. Na Krecie jest tak, że większość noclegów to są tak zwane hotele all inclusive albo nie all inclusive, ale generalnie takie molochy, które obsługują biura podróży, bo 80% turysty na Krecie to jest turysta z biura podróży. Więc tak, sezon się kończy, jeśli lubicie takie miejsca i lubicie logować się na różne strony, programy lojalnościowe, warto wbić na kilka sieci hotelowych, które operują na Krecie i poszukać tam promocji, bo tak, skoro turysta biurowo-podróżowy opuszcza te miejsca, to znaczy, że tam robią się nagle przestrzenie na to, żeby zanocować w dobrej cenie. Często będą baseny, często będą zjeżdżalnie, jakieś różne rodzaje sieci, jak trochę droższa Gry Hotel, trochę tańsza Mitsis, na przykład takim hotelem jest Mitsis Cretan Village. Jeśli lubicie all inclusive, ten hotel znacznie tanieje właśnie w październiku i warto na przykład się na to spróbować załapać. Natomiast już jesteśmy przy Krecie, takie miejsca, będę mówił też o innych miejscach, oczywiście innych wyspach, natomiast jak Balos, Elafonisi czy Vai, te miejsca generalnie nie tanieją. One tanieją o 20%, tak, te miejsca noclegowe w pobliżu, bo tak zwani backpackerzy, czyli tacy turyści jak ja, ruszają w takie miejsca i szukają właśnie, tak wynajmując samochód, relokując się w dwa noclegi w różnych miejscach, szukają takich fajnych miejscówek. Więc takie miejsca generalnie nie będą taniały, więc na przykład już jesteśmy przy Krecie, szukajcie miejsc, które są hotelami. Jeśli jesteście na Majorce, zupełnie sytuacja odwrotna, tak? Na Majorce znowu jest sporo turystów, którzy lubią zwiedzać, którzy przyjeżdżają też indywidualnie I warto też tam po prostu poszukać w takich miejscach. Moim ulubionym miejscem, to zupełnie nieindywidualnym, natomiast ja tam lubię nocować, jest sieć hotelowa Melia. Ona oferuje tam ogromny przekrój na Majorce noclegów, około 60 czy 50 miejsc noclegowych mają. Część Magaluf Palmanova, część w Palmie, ale też kilka rozsianych po całej wyspie. Warto tam wbić. Oni często mają promocję na zasadzie 50% w dół albo jakieś wyżywienie w cenie. Nie pobierają też opłaty za rezerwację. Fajny pomysł, warto skorzystać. Wbijajcie na melia.com. Dodatkowo, jeśli logujecie się w aplikacji i robicie rezerwację w aplikacji, macie 5% gratis. Więc jeśli na przykład lubicie takie miejsca jak Magaluf Palmanova, gdzie po sezonie nie ma turystów, nie ma imprez, raczej wszystko jest trochę pozamykane, piękne plaże pozostają do Waszej dyspozycji, a ceny noclegów w granicach 300-400 zł za dobę, nawet za rodzinę czteroosobową, w bardzo dobrym hotelu, po prostu rewelacja. Odmienna sytuacja jest na Sardynii, bo na Sardynii znowu te hotele tak jakby wakacyjne się zamykają, bo Włosi wyjeżdżają z Sardynii do 10 września. Generalnie te wszystkie takie wielkie hotele, imprezownie, szczególnie na północny, zamykają się. No i pozostaje przestrzeń, ogromna przestrzeń na kwatery prywatne, na Airbnb i tam warto szukać noclegów. Generalnie takie miejscówki jak Cala Branding, czyli takie topowe, komercyjne plaże się pustoszą. Jest tam puściutko, jest tam przyjemnie. Nawet za parkingi często w październiku nie pobierana jest opłata. Na La Maddalenę też można kupić spokojnie rejsy. Nie ma do Groty Neptuna, nie będzie kolejek ogromnych, więc to są takie plusy tego jesiennego podróżowania. Temperatura oczywiście w petarda, 25 stopni, pełna lampa będzie jak to zwykle na Sardynii o tej porze roku, a ceny o połowę niższe, turystów prawie w ogóle. Czyli Algarve jeszcze, Algarve to jest też turystyczne bardzo. Algarve ma dużą bazę dużych hoteli. Tam jeśli lubicie turystykę, ja bym też, Algarve jest duże, ma dużo hoteli i ja bym też tam wycelował w te hotele większej kategorii, takie grubszego kalibru, jeśli lubicie. Natomiast no moja sugestia, jesień jest najpiękniejsza w Majorce, na Sardynii i na Cyprze. Te trzy miejsca bym celował ze względu na po pierwsze tanie loty, po drugie na piękną pogodę i bardzo ciepłe morze jeszcze i po trzecie na to, że są fajne promocje w hotelach sieciowych i w Airbnb ceny spadają znacznie. Oczywiście no, dodatkowe informacje, że nie ma tam turystów, są na pewno ogromnym plusem dla Was. No i co jeszcze w październiku jest istotne? No w październiku generalnie istotne jest to, że ceny samochodów lecą na łeb, na szyję po prostu, tak? Można wynająć furę w dobrych pieniądzach, Każda z tych wysp, które wymieniłem, generalnie nadaje się idealnie do zwiedzania samochodem wynajętym. Jeśli szukacie informacji, jak wynająć, gdzie wynająć, po co, jakie są pułapki, nie będę tu o tym mówił. Link w prawym górnym rogu ekranu, czyli tam, odnośnie wynajmowania samochodów. W opisie do filmu znajdziecie zarówno i na Sardynii, i na Majorce, jak wynająć samochód, jakie są pułapki, jakie koszty ja ponosiłem, jak się ubezpieczać. Co mogę tylko dodać? No, warto generalnie nie płacić za dodatkowe ubezpieczenia, warto wziąć na przykład kartę Revoluta w wersji Metal, czyli taką, którą się płaci tam 40 zł miesięcznie i 49 i w tej cenie będziecie mieć i ubezpieczenie podróżne, i będziecie mieć ubezpieczenie samochodu właśnie, tak? Ubezpieczenie walizek i tam wszystkiego innego. Więc warto z tego skorzystać i nie dopłacać tych 200 zł za dodatkowe ubezpieczenie samochodu. A o tym, że warto się ubezpieczyć, to ja już dobrze wiem, bo kilka razy miałem przyjemność potrącić z karty kredytowej trochę kasy. No i co więcej, pozostaje mi jeszcze kwestia ubezpieczenia, ubezpieczenia EKUZ, czyli ubezpieczenie EKUZ. Ja polecam Rankomat. Jak wejdziecie w opis do filmu, to zobaczycie mój link do Rankomatu prywatny. To jest link wypad z kraju do raju. Jeśli zrobicie wycenę, samą wycenę, nie musicie kupować ubezpieczenia, to Rankomat wypłaci nam piątkę za utrzymanie strony, za dopłatę do różnych serwisów, z których my korzystamy i jak na przykład tych lamp, którymi się tu właśnie doświetlam. Więc wchodzicie na Rankomat, robicie wycenę, wszystko super. Natomiast po co to wszystko? Po to, że EKUZ nie pokrywa wszystkiego w ramach w Unii Europejskiej. Jeśli Wam się zdarzy coś, nie dam rady tu podnieść tej nogi, czy dam? O, patrzcie, noga złamana w Indonezji. Generalnie tam EKUZ nie działa, natomiast jak wróciłem do Europy i zacząłem poza Polską opatrywać tą nogę, okazało się, że nie pokrywa wszystkich kosztów, na przykład transportu, nie pokrywa materiałów ortopedycznych. Wielu, wielu rzeczy nie pokrywa po prostu EKUZ wbrew pozorom. Na przykład opatrzą Wam nogę, zrobią Wam wszystko, ale jak chcecie pójść na wizytę kontrolną, jesteście jeszcze na wyjeździe, zapomnijcie, płacicie za wszystko sami. Więc stąd moja ta reklama Rankomat to kasa dla mnie, dla Was korzyść ubezpieczenia. Oczywiście zabezpieczajcie się porządnie, bo każdy ubezpieczyciel, czy Allianz, czy jakiś inny, czy w ramach wspomnianego przeze mnie Revolutu, tego w wersji Metal, gdzie macie już ubezpieczenie w cenie, pokryje Wam wszystkie te koszty, tak? Wszystkie te koszty dodatkowe, po prostu w ramach X-Cover w Revolucie dzwonicie, mówicie hello, tak, stało mi się to, ma Pan kartę EKUZ? Ma Pan. Dobra, to niech się Pan wylegitymuje kartą EKUZ, a my już się wszystkim zajmiemy w szpitalu. Taka jest krótka po prostu piłka, jeśli chodzi o ten. Wszystko idzie bezgotówkowo, nie przejmujecie się niczym w ogóle, nie dzwonicie, nie pytacie do NFZ-u, czysta głowa, czysty wyjazd. To już tak abstrahując od tego promowania oktoberowego wyjazdu, to jak najbardziej pamiętajcie o ubezpieczeniu, to jest bardzo, bardzo ważne pod każdym względem, ubezpieczenie samochodu, ubezpieczenie prywatne, wszystko musi być, a szczególnie jak się jeździ z dziećmi. No i co na koniec? No i na koniec pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, kliknąć dzwonek, jeśli film Wam się podoba. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Ciao!